Cześć, z tej strony Emilia Ziółkowska. Chciałabym serdecznie powitać wszystkich tych, którzy zdecydowali się odwiedzić mój kanał Synonimy Zbrodni. W dzisiejszym odcinku przenosimy się do Anchorage, do Alaski w Stanach Zjednoczonych. Anchorage to dzika, surowa kraina, gdzie nieprzenikniona ciemność nocy i bezkresne pustkowia stają się idealnym tłem dla zbrodni. W latach 70. XX wieku to miasto przeżywało boom. Ludzie przyjeżdżali tam w pogoni za pieniędzmi, nowym życiem, dobrą przygodą i nowymi szansami na polepszenie swojej sytuacji. Ale nie wszyscy przyjeżdżali tam, aby budować swoją przyszłość. Niektórzy przybywali do Anchorage po coś zupełnie innego, po śmierć. W mroźnym powietrzu otulającym to miasto przez lata unosił się zapach strachu. Kobiety znikały bez śladu, znajdowano ciała porozrzucane w lasach, wąwozach, czy to na mroźnych wysypiskach. Śmierć czasami przychodziła powoli i była bezlitosna. W sercu tej opowieści jest człowiek, Gary Zieger. Tam, gdzie pojawiał się Gary, tam szła za nim śmierć, a jego koniec był równie brutalny jak jego życie. Przenieśmy się teraz nieco w czasie. Jest 22 grudnia 1971 roku. 18-letnia Celia, znana również jako Beth Van Zanten, wyszła z domu na krótką wyprawę do pobliskiego sklepu, aby kupić napój gazowany. Nigdy nie wróciła do domu. 3 dni później, w Boże Narodzenie, wędrujący po okolicy miłośnicy przyrody dokonali makabrycznego odkrycia. W wąwozie McHugh Creek Park na południe od Anchorage znaleźli ciało Beth. Jej dłonie były związane przewodem głośnikowym. Od pasa w dół była naga. Sekcja zwłok ujawniła przerażające szczegóły. Dziewczyna została zgwałcona, a na jej klatce piersiowej znajdowała się głęboka rana cięta. Jednak to, co śledczy odkryli później, sprawiło, że sprawa ta stała się jeszcze bardziej tragiczna. Beth wciąż żyła, gdy została porzucona w wąwozie. Władze uważały, że udało jej się uciec z pojazdu napastnika, którym ona i nieznany mężczyzna przemieszczali się po okolicznej drodze. Po tym jak Beth wypadła z auta, stoczyła się do wąwozu.
Niestety z rękami związanymi za plecami nie mogła się swobodnie poruszać. To bardzo utrudniało jej próby wydostania się z wąwozu. Dowody sugerowały, że desperacko próbowała to zrobić. Walczyła o swoje życie do ostatniej chwili. Ostatecznie zmarła, aczkolwiek nie z powodu odniesionych obrażeń. Zmarła z wychłodzenia. Niedaleko miejsca zbrodni znaleziono również odciski opon odciśnięte w śniegu. Były one szczególne, ponieważ koła zamontowano w niepoprawny sposób. Wzór był odwrócony, ponieważ koła zostały zamontowane na odwrót, tyłem do przodu. Śledczy podejrzewali, że napastnik krążył po pobliskim parkingu, prawdopodobnie szukając Beth. W końcu odjechał, zostawiając ją na pewną śmierć. Świadkowie dostarczyli śledczym potencjalny trop. Stworzono portret pamięciowy mężczyzny, którego widziano z Beth w noc jej zaginięcia. Policja pracowała niestrudzenie, publikując portret w gazetach i po cichu licząc na przełom w sprawie. Odpowiedź ludzi była ogromna, napłynęły setki wskazówek. Jednak to, co odkryto, było jeszcze mroczniejsze, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Jak później powiedział detektyw Walter Gilmore pisarzowi imieniem Leland Hale, otrzymaliśmy mnóstwo wskazówek i stworzyliśmy obszerny rejestr. Ten rejestr ujawnił więcej przypadków wykorzystywania seksualnego, niż ktokolwiek chciałby uwierzyć. Jednak nie doprowadziło to do przełomu w tej konkretnej sprawie. Mimo wszystko, niejako przy okazji zdołaliśmy złapać wielu przestępców seksualnych. Ludzie zgłaszali się ze wskazówkami. Kobiety zaczęły otwarcie mówić o przemocy, którą doświadczały. Ta sprawa niejako otworzyła puszkę Pandory. Więcej kobiet zyskało odwagę, aby zgłosić się na policję i opowiedzieć o swoich przerażających doświadczeniach. Kolejna kwestia jest taka, że dla kontekstu tej historii warto wspomnieć o mężczyźnie imieniem Robert Hansen, seryjnym mordercy, który w tamtym czasie zaczynał działać na Alasce. Robert Hansen polował na swoje ofiary jak na zwierzynę. W latach 70. porwał, zgwałcił i zamordował co najmniej 17 kobiet. Obierał za cel głównie pracownice seksualne i tancerki. Mężczyzna zabierał je swoim prywatnym samolotem w dzikie rejony Alaski. Tam wypuszczał je na wolność, by ścigać je i koniec końców mordować. Używał do tego karabinu. Robert był szanowanym piekarzem i przykładnym ojcem rodziny w Anchorage. Ukrywał się na oczach wszystkich, a jego sadystyczne zbrodnie wyszły na jaw dopiero w 1983 roku. Wtedy jedna z jego ofiar, Cindy Paulson, zdołała uciec i powiadomić policję. Przeszukanie jego domu ujawniło kufer potwornych skarbów, rzeczy, które zbierał przez lata na pamiątkę popełnionych zbrodni. Była to między innymi broń, biżuteria należąca do ofiar oraz mapa oznaczająca miejsca płytkich grobów. Robert Hansen przyznał się do swoich zbrodni i został skazany na 461 lat więzienia. Zmarł w 2014 roku w wieku bodajże 70 albo 71 lat. Jednak w 1971 roku dopiero rozpoczynał swoją działalność w rejonie. Jego przygoda z morderstwami w Anchorage dopiero się zaczynała. Ale wróćmy teraz do sprawy Celie. Niedługo po ujawnieniu informacji o jej morderstwie, 18-letnia pracownica seksualna Sandra Patterson, znana również jako Patty Roberts, opowiedziała przerażającą historię policji. Na kilka dni przed zaginięciem Celie Van Zanten, Patty została porwana przed jednym z klubów w Anchorage. Napastnik, drobny mężczyzna w wieku około 25 lat, noszący okulary w grubych oprawkach, zmusił ją do wejścia do samochodu i zawiózł ją do motelu na półwyspie Kenai. Tam ją zgwałcił. Mężczyzna jednakże zdecydował się ją wypuścić, ale zanim wypuścił ją z powrotem do Anchorage, zagroził, że jeśli pójdzie z jakimikolwiek informacjami na policję, to ją zabije. Początkowo Patty milczała, ale gdy znaleziono ciało jej przyjaciółki, Beth Van Zanten, nie mogła dłużej trzymać przykrego sekretu w tajemnicy. Kiedy śledczy pokazali jej katalog znanych przestępców seksualnych, bez wahania wskazała Roberta Hansena. To on był mężczyzną, który ją porwał i zgwałcił. To sprawiło, że policja zaczęła podejrzewać, że Robert mógł być również odpowiedzialny za zabójstwo Beth. Jednakże Hansen zaciekle zaprzeczał, jakoby miał cokolwiek wspólnego z morderstwem Celie Van Zanten. Ponieważ brakowało jakichkolwiek dowodów bezpośrednio łączących go z tą zbrodnią, sprawa utknęła w martwym punkcie. Niemniej, w międzyczasie policja zaczęła przyglądać się innemu mężczyźnie imieniem Gary Zieger. Na policję zgłosił się świadek, który opowiedział przerażającą historię. Mężczyzna zeznał, że Zieger mógł być zdolny do potwornych czynów. Świadek twierdził, że 6 miesięcy wcześniej jechał z Garym jego ciężarówką. Wtem Gary poprosił, aby świadek pożyczył mu swoją broń. Chwilę później on i Gary zauważyli autostopowiczkę przy drodze. Świadek zamarł z przerażenia, gdy Gary wziął ją na zakładnika. Zmusił pod groźbą broni do seksu oralnego, a następnie zastrzelił i porzucił jej ciało na wysypisku śmieci w Anchorage.
Kiedy policja próbowała zweryfikować tę historię, odzyskała łuski po nabojach w miejscu, które wskazał świadek jako miejsce morderstwa. Śledczy wystąpili następnie o nakaz przeszukania domu Gary'ego. Celem było znalezienie narzędzia zbrodni. Podczas oczekiwania na podpisanie nakazu śledczy obserwowali dom mężczyzny. W pewnym momencie funkcjonariusz zauważył, jak Gary wchodzi do domu, a następnie wychodzi zaledwie kilka minut później. Policjant uznał to za dość podejrzane, zwłaszcza że Gary wziął z domu niewielką torbę. Torbę, w której zgodnie z przypuszczeniami funkcjonariuszy mogła znajdować się broń. Kiedy policja przystąpiła do przeszukania, broni nie znaleziono. Ponieważ broń zniknęła i nie było innych dowodów, Gary nigdy nie został oskarżony o zamordowanie autostopowiczki. Nie trzeba było długo czekać na kolejną falę zbrodni. W lutym 1971 roku 18-letnia Shirley Ann Jones została znaleziona na parkingu dla ciężarówek w Anchorage. Wciąż żyła, ale była w stanie krytycznym. Została zgwałcona i brutalnie pobita. Niestety zmarła tuż po przybyciu do szpitala. Tym samym pozostawiła śledczych z niewieloma odpowiedziami na pytania, które narastały w związku z jej sprawą. Ostatni raz widziano ją, gdy wychodziła z baru z nieznanym mężczyzną. Mężczyzną, którego opis pasował do opisu Gary'ego. W sierpniu 1971 roku 20-letnia Zingre Zizi Mason planowała pojechać autostopem do warsztatu samochodowego, by odebrać swój pojazd. Nigdy tam nie dotarła. 6 dni później grupa dzieci bawiących się w żwirowni natknęła się na jej bezwładne ciało umieszczone pod drzewem. Tak jak Beth Van Zanten, Mason została rozebrana od pasa w dół, brutalnie pobita i zasztyletowana. Zingre również została zgwałcona. Śledczy odkryli ślady świadczące o tym, że Zingre została wleczona po ziemi. Uznali, że została zamordowana gdzie indziej, a jej ciało porzucono w żwirowni. Znaleźli również nietypowe ślady opon, podobne do tych z miejsca zbrodni Celie Van Zanten. Jednak tym razem ślady były w piasku, co uniemożliwiało ustalenie, czy na pewno pasowały do tych odnalezionych w okolicach miejsca morderstwa Celie Van Zanten. Wtem na policję zgłosił się świadek z dość istotnymi informacjami. Powiedział, że widział kobietę pasującą do opisu Zigre, która wsiadła do ciężarówki z dwoma mężczyznami. Niedługo później świadek ponownie zauważył ten sam pojazd. Tym razem w środku znajdował się już tylko jeden mężczyzna oraz kobieta. Mężczyzną był nikt inny jak Gary Zieger. Mężczyzna, który podróżował tej nocy z Garym Ralph Kainer powiedział później policji, że Gary zaprosił Zingre do pojazdu, ponieważ ta próbowała złapać autostopa. Mężczyzna nie wiedział jednak, jak podróż kobiety się zakończyła, ponieważ według Ralpha Gary wysadził go w pobliżu Anchorage. Gdy Ralph opuszczał auto, Zingre wciąż znajdowała się w środku. Ralph przypomniał sobie jeszcze jeden niepokojący szczegół, a mianowicie przypomniał sobie, że na desce rozdzielczej ciężarówki Gary trzymał duży kuchenny nóż. Nieco później pracodawca Gary'ego zeznał, że widział swojego pracownika, jak ten mył ciężarówkę w Campbell Creek. Funkcjonariusze znaleźli we wskazanym miejscu ślady opon, a wzór wydawał się im dziwnie znajomy. Ciężarówka Gary'ego miała niepoprawnie zamontowane opony, przez co zostawiały one nieco inne ślady. Takie ślady znaleziono w okolicach miejsc morderstw zarówno Zingre, jak i Celie Van Zanten. To wystarczyło, by podjąć zdecydowane kroki. Wspólnymi siłami policja Anchorage i Alaskan State Troopers aresztowali Gary'ego. Zieger trafił do aresztu, a jego kaucję ustalono na 75 tysięcy dolarów. W tamtych czasach była to zawrotna suma pieniędzy. Badania kryminalistyczne ciężarówki Gary'ego ujawniły ślady krwi i było ich bardzo, bardzo dużo. Jednakże w 1971 roku nauka sądowa miała swoje ograniczenia. Śledczy mogli jedynie potwierdzić, że krew pasowała do grupy krwi Zingre, jednakże nie mogli udowodnić, że należała właśnie do niej. Gary szybko zapewnił sobie dobrą obronę. Jego adwokatem został John Larson. Larson przyznał, że jego klient rzeczywiście podwoził autostopowiczkę w dniu zaginięcia Zingre Mason. Twierdził przy tym jednak, że jego klient wysadził autostopowiczkę całą i zdrową. Czy tą autostopowiczką była Zingre Mason? Obrońca upierał się, że Zieger po prostu nie wiedział. Wtedy przyszło druzgocące uderzenie dla prokuratury. Kluczowy świadek, szef Gary'ego, wycofał swoje zeznania o tym, że widział go myjącego swoją ciężarówkę tamtego dnia. Bez wystarczających dowodów fizycznych i z niezdecydowanym świadkiem sprawa się kompletnie rozsypała. Gary wyszedł na wolność, ale organy ścigania nie zamierzały przestać go obserwować. Policjanci trzymali rękę na pulsie. Detektyw Walter Gilmer wspomniał, że chociaż Zieger był wolny, nadal mieliśmy go pod nadzorem. Raz morderca, zawsze morderca. Po odzyskaniu wolności Gary Zieger znalazł nowy cel. Dołączył do klubu motocyklowego Brothers Motorcycle Club. Zieger został przyjęty jako członek okresu próbnego, tak zwany prospect. Nigdy nie osiągnął pełnego statusu członka. Z czasem grupa ta została wchłonięta przez osławionych Hells Angels. W rzeczywistości było to bardziej wrogie przejęcie niż zwykłe połączenie. W czasie boomu naftowego na Alasce bracia zyskali wpływy. Napływ młodych mężczyzn z dużą ilością gotówki stworzył dla nich wiele możliwości. Na przykład bracia wymuszali opłaty ochronne od klubów ze striptizem i salonów masażu. Jednakże nie wszyscy godzili się na ich warunki. Jednym z tych, którzy odmówili, był właściciel klubu Jason, znany również jako Jimmy Sumpter. Nie chciał płacić za ochronę. Niedługo później jego dom został obrabowany. Jego żona i pasierb zostali zamordowani, a dom podpalony. Sprawcy zabrali także 20 tysięcy dolarów w gotówce i biżuterię. Według pisarki Robin Barfield w tym samym czasie Gary został skazany za kradzież dynamitu. Potrzebował 10 tysięcy dolarów na opłacenie prawnika do apelacji. Rozwścieczony i pogrążony w żałobie Jason rzekomo wyznaczył nagrodę. Zaoferował pokaźną sumę każdemu, kto odnalazłby i zabił osobę, która zamordowała jego rodzinę. Bracia z gangu wiedzieli, że są na pierwszym miejscu na liście podejrzanych. W końcu Jason im odmówił, więc wiele osób podejrzewało, że chcieli się zemścić. Jednak tak nie było. Wewnątrz klubu zaczęły krążyć plotki. Twierdzono, że klub nigdy nie wydał rozkazu ataku. Wewnątrz klubu coraz głośniej zaczęto mówić o jednym zbyt ambitnym prospekcie, który desperacko chciał się wykazać. Bracia byli wściekli i wyrzucili Gary'ego z gangu. Policja również miała Gary'ego na oku. Kilka godzin przed morderstwami żony i pasierba Jasona 25 listopada 1973 roku funkcjonariusz poza służbą zauważył Gary'ego prowadzącego inny pojazd niż zazwyczaj. Wszyscy funkcjonariusze z okolicy, również ci na emeryturze i niepracujący w danym momencie, zwracali uwagę na pewne osoby, które stanowiły zagrożenie dla społeczeństwa. Jedną z tych osób był właśnie Gary. Funkcjonariusz zapisał numery tablic rejestracyjnych pojazdu, którym Gary się poruszał. Tak na wszelki wypadek. Ten szczegół okazał się kluczowy. Po morderstwach funkcjonariusze zaczęli przepytywać sąsiadów Jasona. Jedna z kobiet mieszkająca naprzeciw domu rodziny powiedziała, że tamtego dnia, gdy dokonano morderstw, widziała nieznaną ciężarówkę zaparkowaną przed domem rodziny. Wydało jej się to na tyle dziwne, że zapisała numer rejestracyjny pojazdu. Numer rejestracyjny zgadzał się z tym, który zapisał policjant. Detektyw Walter Gilmore wspomniał później, że kiedy policja przygotowywała się do aresztowania Gary'ego, ciało mężczyzny znaleziono na 110 mili autostrady Seward, niedaleko miejsca, gdzie zginęła Beth Van Zanten. Gary leżał na środku drogi, ze śmiertelnym postrzałem z broni myśliwskiej. Wszystko wskazywało na to, że bracia z gangu wymierzyli sprawiedliwość sami w odpowiedzi na nieautoryzowany atak na rodzinę Jasona. Oficjalnie sprawa morderstwa Gary'ego nigdy nie została rozwiązana. Po śmierci Gary'ego organy ścigania odkryły kolejne morderstwa, z którymi ten mężczyzna mógł mieć związek. Policjanci dowiedzieli się, że 22 sierpnia 1973 roku Wesley Ladd wynajął Gary'ego do porwania i zastraszenia mężczyzny o imieniu Johnny Rich. Rich niedawno kupił salon masażu, co rozwścieczyło Wesley'a. Mężczyzna uważał, że należała mu się część własności. Plan był prosty. Zieger i jego wspólnik mieli pomóc Wesley'owi zmusić Johna do podpisania dokumentów przekazujących Wesley'owi część biznesu. Przyciśnięcie jego jąder dosłownie było wystarczające, by go przekonać. Jednak Zieger niespodziewanie strzelił mu w klatkę piersiową, mimo że Wesley chciał puścić Johna wolno. Kiedy John nadal nie umierał, Gary strzelił mu prosto w serce, zabijając go na miejscu. Po śmierci Gary'ego i aresztowaniu Wesley'a, ich wspólnik Benny Ramy wyjawił policji, gdzie pochowano ciało Johna. Chociaż Gary nigdy nie został skazany przez sąd, śledczy podejrzewali, że w ciągu swojego krótkiego życia mógł zamordować nawet 12 osób. Gary Alan Zieger urodził się w Anchorage na Alasce w Stanach Zjednoczonych w 1953 roku. Zmarł 27 listopada 1973 roku. Miał zaledwie 20 lat. Praktycznie nic nie wiadomo o jego wczesnym życiu, o tym, jacy byli jego rodzice, jaką miał rodzinę, w jakim klimacie się wychował, jakie były jego pasje i co lubił robić. Wiadomo o nim naprawdę niewiele, dlatego też jego historia to historia zbrodni i niczego więcej. Jedna sprawa za kolejną. Gary Zieger zapisał się w historii jako bardzo okrutny mężczyzna bez innych pasji i zainteresowań, jako ktoś, kto nie uczynił nic dobrego, nic konstruktywnego. Cała istota Gary'ego sprowadzała się do śmierci. Gdy detektyw Walter Gilmer wspomniał o śmierci Gary'ego, mówił otwarcie, choć to dalekie od idealnego zakończenia z wszystkimi nierozwiązanymi wątkami, mordercza kariera Gary'ego w końcu dobiegła końca. Jestem ciekawa, co wy myślicie o tej sprawie. Gary Zieger był człowiekiem, który pozostawił po sobie tylko śmierć, strach i chaos. Przez lata wymykał się sprawiedliwości, a jego nazwisko przewijało się pod nagłówkami artykułów opisujących najbardziej brutalne zbrodnie popełnione w Anchorage w latach 70.
Mimo wszystko Gary nigdy nie został formalnie skazany. Czy był samotnym drapieżnikiem, który mordował dla własnej satysfakcji? Czy może był jedynie narzędziem w rękach większych, mroczniejszych sił działających w cieniu? Tego niestety nie wiadomo. Ostatecznie sprawiedliwość nie dopadła go w sądzie, ale objawiła się w postaci śrutu z broni myśliwskiej. Zieger zginął tak, jak żył, czyli brutalnie. Ale czy jego śmierć naprawdę zamknęła rozdział i pozwoliła zasklepić rany? Mam wrażenie, że przez to, że mężczyzna nigdy nie został skazany za żadne z przestępstw, to jakby nie domyka tego rozdziału, nie kończy tej historii. Mimo że Gary nie żyje, to nie został osądzony. Ktoś wymierzył samosąd. Jasne, Gary nie mógł już popełnić więcej zbrodni, ponieważ został sam zamordowany, ale czy jego śmierć przyniosła spokój rodzinom kobiet, które on zamordował? Ciężko powiedzieć. Mimo wszystko oficjalne skazanie, w ogóle przejście przez ten cały proces są istotnymi elementami leczenia wyrządzonych krzywd. Czytając o tej sprawie czułam złość, ponieważ Gary tak naprawdę nigdy nie stanął przed sądem, nigdy nie odpowiedział za to, co uczynił, za ból, za krzywdy, za rozpacz i za chaos, który po sobie pozostawił. Morderstwo Gary'ego to kolejna niewyjaśniona historia zakopana w mroźnej ziemi Alaski. Sprawa jego morderstwa wciąż czeka na rozwiązanie. To tyle na dziś. Trzymajcie się ciepło i przede wszystkim bezpiecznie. Mam nadzieję widzieć się z Wami w kolejnym odcinku Synonimów Zbrodni.